Piękno małopolskich gór można odkrywać również latem. Zachęca do tego inicjatywa Małopolskiej Organizacji Turystycznej. Instytucja województwa Małopolskiego zainaugurowała sezon turystyczny. Z racji panującej pandemii otwarcie odbyło się online.
Każde otwarcie sezonu turystycznego to nowa przygoda. W, um, uczestniczę w wielu już takich otwarciach i muszę powiedzieć, że poznaję piękno Małopolski. No dzisiaj to jest bardziej otwarcie wirtualne dla wielu osób, które nie mogą z nami uczestniczyć, nie mogły z nami uczestniczyć w tych wydarzeniach. Niemniej jednak no jest to też ciekawa w, w, forma prezentacji Małopolski. Mieliśmy i wspaniałe pokazy balonowe, mieliśmy wspaniały koncert, mieliśmy jak zwykle spotkanie tych naj, najtwardszych przyjaciół Małopolski, turystów.
Otwarcie sezonu miało miejsce przy schronisku Koliba na Łapsowej Polanie.
Jesteśmy w najpiękniejszym regionie, nie Polski, świata, bądźmy, przyznajmy się do tego, no jesteśmy w najpiękniejszym regionie na świecie, gdzie nie brakuje atrakcji, gdzie nie brakuje wspaniałych miejsc, w których można spędzić wolny czas i przede wszystkim jesteśmy w gronie przyjaciół. W związku z tym to, że dzisiaj otwieramy sezon turystyczny bardziej wirtualnie niż rzeczywiście, no to mam nadzieję, że to tylko nas zachęci do tego, żeby ruszyć na te tra- trasy, poczuć ten i zapach, i ten klimat, i przede wszystkim poczuć to piękno naszej ziemi.
Liczymy na to, że już niedługo będziemy mogli spotkać się na małopolskich szlakach turystycznych.